Cześć, witam serdecznie, dzisiaj omówimy sobie kolejnego questa. Tym razem mamy taki dosyć dziwny quest, bo chyba takiego jeszcze nie mieliśmy w Fortnite. Jest to zadaj obrażenia graczom ze strzelby będąc w powietrzu. dwieście damage'a musimy zadać. O co chodzi? Już tłumaczę. Ja sobie tylko tutaj postaram się znaleźć przeciwnika, e, więc na wstępie zachęcę do zostawienia subskrypcji, łapki w górę. A jeśli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie. Dobra, co musimy zrobić? O co chodzi dokładnie? Chciałbym pokazać to na przeciwniku, jednak o, jest. Znaczy, może mi się uda właśnie pokazać. Chodzi o to, że musimy by, my być w powietrzu, czyli jak zrobić to zadanie. Możemy sobie robić coś takiego, że jeśli o, mamy tutaj przeciwnika, no to możemy się budować e, i po prostu sobie skakać. O, że skoczymy i teraz strzelamy. I widzicie, teraz mi naliczyło, ale można zrobić to samo, że bez budowania, bo jak widzicie, ja tutaj po prostu się e, zbudowałem i sobie skoczyłem, czyli taki jakby flika zrobiłem e, w trakcie lotu. Można robić tak, ale takim prościejszym sposobem właśnie dla osób, które no nie ogarniają może jakoś gry, to polecam zrobić coś takiego, że po prostu jeśli walczymy z kimś, o, to sobie podskoczyć, nie? Jak widzicie, zaliczyło mi. Musicie po prostu podskoczyć, być w trakcie podskoku i wtedy będzie wam zaliczać. Czyli jeśli chcecie strzelić yy, z kogoś e, tutaj, e, jeśli chcecie, chcecie strzelić w kogoś z shotguna, robiąc tego questa, po prostu przed strzałem sobie podskoczcie. Tutaj ja praktycznie mam już zrobionego questa, o, można skoczyć i sobie strzelić też, jak widzicie, i powinienem mieć zaraz. O, tutaj wpadłem niestety. Po prostu musimy, że tak powiem, e, podskakiwać. Także mniej więcej to, o, ja będę miał praktycznie zrobione już. Tutaj idzie na mnie, hop. I musimy sobie to dobrze wyczuć. Nie wiem, czy mi się teraz udało, czy troszeczkę może, o, za wcześnie. A nie, jednak się udało. Czyli pamiętajcie, po prostu przed e, strzeleniem podskoczcie i to jest tyle. Dlatego ja nagrałem ten odcinek, bo dużo osób, które e, będą pewnie robili tego questa, nie grają jakoś w Fortnite'a, no to prawdopodobnie będą budować jakieś rampy, skakać, coś robić takiego. No to wystarczy podskoczyć, chodzi tylko o to, także tak mniej więcej e, to działa. Jeśli ktoś chce, to może właśnie sobie budować takie rampki, skakać na przykład na przeciwnika czy coś, też śmiało można. Ja jednak tutaj polecam oczywiście ten sposób z podskokiem, bo można po prostu normalnie w grze to zrobić, czyli widzicie gościa, skaczecie, strzelacie i jesteście w powietrzu, jesteście, zalicza, zalicza. Tutaj jeszcze raz pokażę, żeby nie było. Yy, proszę, zrobione jest. Zrobiłem w trakcie tego odcinka, także jak widzicie, quest mega prosty, można sobie śmiało na parzance to zrobić. No i co, ja wam dziękuję za uwagę, nie przedłużam, to było na tyle. Dzięki, do następnego, trzymajcie się, yo!